Konnichiwa. Kyo wa gyokuro no irekata o shoukai sasete itadakimasu. Mówimy o japońskiej herbacie gyokuro, która nawet przez Japończyków uznawana jest za herbatę raczej odświętną i luksusową. Od sencha różni się ona tym, że krzewy gyokuro na jakieś trzy tygodnie przed zbiorami są zacieniane. Odcinany jest im dopływ światła. W związku z tym krzew herbaciany zmuszony jest do wzmożonego pobierania składników mineralnych z ziemi. W ten sposób liście gyokuro mają wszystkiego więcej. Więcej chlorofilu, więcej katechin, więcej antyoksydantów, więcej polifenoli i więcej kofeiny niż zwykła japońska herbata. Właśnie ten sposób wytwarzania przez, zacienia, przez zacienianie przyczynia się do tego, że gyokuro jest herbatą, w której najlepiej można wyczuć charakterystyczny japoński smak zwany umami, czyli słodycz, która przechodzi czasem wręcz w słoność. Najsłynniejsze rejony produkcji gyokuro, skąd pochodzą herbaty najwyższej jakości, to Uji, blisko Kyoto, lub Yame na południu Japonii w prefekturze Fukuoka. Chciałbym przedstawić Wam dwa sposoby parzenia gyokuro. Pierwszy z nich jest zbliżony do parzenia herbaty sencha, ale występują też pewne różnice. Pierwszą z nich jest niższa temperatura. Niższej, wody o niższej temperaturze używa się po to, żeby do naparu nie wydzieliło się zbyt dużo katechin, które są tak, w tak dużej ilości obecne w liściach gyokuro, a nie wydzielają się w wodzie o niższej temperaturze. Dlatego użyję wody o temperaturze około sześćdziesięciu pięciu stopni. Do ogrzanego wcześniej czajniczka wsypię podobną ilość liści, co w przypadku gdybym parzył herbatę sencha. I zaleję ją wodą o temperaturze teraz blisko sześćdziesiąt pięć stopni na jakieś półtorej minuty. To też różnica w porównaniu z herbatą sencha, którą przy pierwszym parzeniu parzy się zazwyczaj minutę. Co prawda w Japonii nie używa się czachaja. Herbaty z czajniczka przelewa się bezpośrednio do czarek. Ja jednak użyję właśnie szklanego czachaja, czyli morza herbaty, aby pokazać Państwu kolor naparu. Jeszcze dziesięć sekund. Do ostatniej kropli, czyli jak Japończycy mówią saigo ittekimade. Jak widać, napar ma dosyć intensywnie zielono-żółty kolor.
Smak jest właśnie słodkawy, ale pozostaje taki warzywny posmak. Drugi sposób parzenia jest bardziej tradycyjnie japoński. Przewiduje on zastosowanie wyższych proporcji liści do wody. Stosuje się nawet do dziesięciu gramów herbaty na sześćdziesiąt mililitrów wody. Używa się też niższej temperatury wody, a czas dodatkowo wydłuża, czasami nawet do dwóch i pół minuty. Ja będę parzył przez dwie minuty w temperaturze pięćdziesiąt pięć stopni. Tak jak mówiłem, liści użyję całkiem sporo. Pewnie jakieś osiem do dziesięciu gramów. Jeszcze troszkę. Okay. Napar przelewam bezpośrednio do czarek, gdyż nie jest go dużo. To będzie naprawdę jak picie kropli rosy. Mm. Tak. W ten sposób najlepiej można poczuć, o co chodzi w gyokuro, wyciągnąć z niego maksimum. Właśnie do tego typu parzenia zostało ono stworzone. Badania wykazały, że herbata gyokuro pozytywnie wpływa na system immunologiczny. Oprócz tego, dzięki dużej zawartości teaniny, nie tylko intensywnie pobudza ze względu na zawartą w gyokuro kofeinę, ale też sprzyja koncentracji. Co ciekawe, po kilku parzeniach gyokuro liście wcale nie muszą zostać wyrzucone. Można je sobie smacznie zjeść z sosem sojowym albo wykorzystać na przykład do naleśników.